Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Tak na tle tego zachodzącego słonka stado jelonków. Niestety jeden z nich zwichnął sobie łapę. A dokładnie mamy awarię. A jeszcze dokładniej to pękł nam pas. To z niego zostało. Pas, który łączy nam tutaj na 99% odrzutnik, bo to jest koło od mocarni odrzutnik. A tu nie dam sobie ręki uciąć, ale na... Czekajcie, zaraz sprawdzę i wam powiem. <laughs> Jedno z nich jest kołem napędowym. Jedno z tych kół. Tu widzę, mamy dziurę. O, jest dziura. Jakiś plastik. No mniejsza o. Pękł nam ten pas, który wchodzi tu i tu. Te dwa koła łączy. No i szybki telefon do Pasłęka. Najpierw do Pszczółek, potem do Pasłęka. W Pasłęku mają części. Ojciec pojechał, a ja rozbieram. Znaczy ja rozebrałem. Nawet dosyć szybko mi to poszło jak na pierwszy raz, bo tak. Tu jest taka obudowa łożyska, taka podpora powiedzmy, ją mam. O, to trzeba było ściągnąć. Trzeba było odkręcić ten pręt, który jeszcze łączy to całość, zmierzyć sobie odległości, które są tu i tu, żeby później były tak samo ustawione. Następnie, jak widzicie, kołek jakiś tam drewniany podeprzeć pod to koło, żeby ono nie opadło. Dlatego też mam tu taką olbrzymią siekierę, bo musiałem to rozłupać troszeczkę. Kolejna sprawa, odkręcić wąż z olejem, który przychodzi do tego koła. Tutaj go zawiesiłem. Co jeszcze? Wybić tamtą obudowę właśnie za pomocą jakiś tam, no mamy tutaj, też zostało nam po dominatorze, po klasie, taki fajny, nie wiem, taki clean. I z racji tego, że tu nic nie znalazłem, miałem, czekajcie, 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 o, od młotka. Wybiłem to. No i mam rozebrane, ojciec już wraca z Pasłęka. Złożymy. Myślę, że złożyć będzie szybciej niż rozmontować, chyba że będzie problem z wbiciem tej obudowy, tego trzymaka, czy jak to tam nazwać. Z tym może być problem, bo za bardzo nie ma jak puknąć przez podajnik. I tak mechanik mówi, ty się ciesz, że masz wersję pięcioklawiszową, bo w sześcioklawiszowej trzeba zwalać ten podajnik. No to ja mówię wszystkiego najlepszego.
Także poszło to całkiem sprawnie, całkiem szybko. Kosimy pszenżyto tam. I no, pszenżyto całkiem przyzwoicie. Myślę, że ponad 6 ton. Jest to dobry wynik, nie jest to jakaś rewelacja. Może coś tam więcej uleci. Zobaczymy, bo najgorsze tak naprawdę ojciec wykosił. Teraz zostały bez tam dwóch miejsc, tylko lepsze takie działki. Czekajcie, pokażę wam, co mamy na przyczepie. O! Jest i pszenżyto. Co miałem jeszcze powiedzieć? Że tak naprawdę też jeszcze one nie jest w pełni dojrzałe. Jeszcze mu tam ciutkę brakuje. Zostawiliśmy u nas sobie do koszenia jeszcze pszenicę jedną. Tą, która dostała, potraktowałem ją. Zresztą mam taką jedną pszenicę, której ani razu jeszcze nie pokazywałem. To miała być taka moja perełka, niestety ją też gradobicie dotknęło, ale to wam pokażę. I ona jeszcze niestety jest zielona. Niestety albo stety, no. Nie wiem. A, jeszcze jedną rzecz muszę zrobić. No i to nie będzie tak hop siup. Mianowicie tutaj pod tym kołem, a może będzie widać nawet. Czekajcie. Zobaczcie. O. Tam nawinął się ten stary pas, który nam tutaj spadł. No i kurde, trzeba go jakoś odwinąć. Trzeba jakoś wybłechtać te resztki. No i trzeba to zrobić. Zaraz się za to biorę, zanim ojciec przyjedzie, żeby to już było gotowe. No i złożymy go. Myślę, że tam małą godzinkę będziemy mieli złożony. Nie wiem, która godzina jest, gdzieś telefon rzuciłem. Nie mam pojęcia, która jest godzina. Na pewno jest tam po 19, w pół do ósmej pewnie gdzieś. Tutaj wujek nam pożyczył niezbędne rzeczy. Łomika, czy tam breszkę, siekierkę i te wszystkie kliny oprócz tego mojego. A, no i miarę, żeby sobie zmierzyć właśnie te odległości. No i klocek drewniany, bo jesteśmy 5-6 km od domu gdzieś. No i teraz co, wracać kombajnem to tak nie halo. No, a oprócz tego jeden bezpiecznik nam się spalił, co też spowodowało, że kombajn miał przestój, ale no to był bezpiecznik. No i nie licząc tego felernego kamienia, którego skutki cały czas słychać w kombajnie, no to na szczęście się nic złego nie dzieje, no i dosyć nam ta robota szła do tej pory. No ale trudno, no zdarza się, no. Już mi tu wujek mówił, mówi, no co ty byś chciał, żeby tak żniwa ci szybko poszły, to jest normalne, zdarza się. No pewnie, że się zdarza, no człowiek jest nerwowy po prostu, bo chciałby to wszystko obkosić.
No ale tym bardziej, że zapowiadali na dziś, na jutro deszcze. No dziś nam się porosiło troszeczkę, ale ogólnie się utrzymało bez deszczu, więc też super, że tak się, że gdzieś tam nas minęło, bo wiem, że zmoczyło też okoliczne miejscowości. No i miejmy nadzieję, że jutro pszenżyto skończymy, potem skończymy pszenicę, tą, która została, i tak naprawdę zostanie nam jęczmień jary, który będzie gdzieś za dobre 10 dni do koszenia. Myślę, że nie szybciej. O, tak to wyglądają przyczepy ubrudzone. No takie coś nowego, nie do końca miłego, ale no i takie historie się zdarzają. Fajnie, że te serwisy mają części na miejscu, że pracują do późnych godzin. Co prawda godzinkę trzeba jechać dobrą do Pasłęka. No ale wiecie, jak teraz mielibyśmy czekać na jutro, potem jeszcze jutro to składać, a tak dzisiaj złożymy. Nawet jak nie wyjedziemy w pole, to i tak kombajn będzie złożony i jutro możemy śmiało jechać dalej. Jesteśmy w trakcie małego przestoju, kosimy pszenżyto z 16 hektarów, które tutaj mamy. No, zostały jeszcze ze 4, plus minus, tak ze 4 hektary zostały. No ale popadało, widać zresztą po kombajnie, po dupie kombajnu, dobrze mówię, że o, pozmywało, popadało. Ojciec mówił, że z godzinkę i pojedziemy dalej. Nie pojedziemy, to już ja wiem, bo jest za mokro. Ale jakby tak z 2 godziny poczekał, słonko jakieś by wyszło, no to byłoby możliwe, że jeszcze by się udało coś urwać dzisiaj. Po tej wczorajszej awarii, tak naprawdę żeby nie ta awaria, to byśmy skończyli kosić. No ale trudno, mamy to co mamy. Plus jest taki, że pszenżyto całkiem fajnie plonuje. W chwili obecnej myślę, że będzie to gdzieś około 7 ton. No zobaczymy jeszcze ile. Wszystko ważę. Mam teraz, nie licząc tej HL-ki, którą ładuję ojczulek, mam 87 ton. No i tu na HLC dycha będzie, tu już jest 97. No i dwie przyczepy powinny być. Na fliglu jak jest tak fajnie naładowany, to ma 13. Na HLC potrafi być 12, czyli jakby tam z 25 jeszcze urwał, no to by było ze 120 ton. A tu mamy 16 hektarów. No to wynik uważam, że rewelacyjny jak na ten rok. Pszenżyto no tak się średnio fajnie kosi przez te legi. Ale mimo wszystko idzie, mimo wszystko dzisiaj tak od rana dosyć słonecznie, dosyć fajnie to szło.
No i kurczę, plon naprawdę, naprawdę jest na wysokim poziomie. Tutaj, tak jak mówiłem, nic nam te gradobicie szkody nie zrobiło, żadnej krzywdy. No zresztą widać, tu nie ma co czarować. Widać, że jest wszystko ok. Więc kurczę, może się jeszcze ten plon dobry tutaj uda złapać. Zobaczymy, co będzie do końca pola, bo to różnie bywa. Aczkolwiek tutaj wydaje mi się, nie licząc tam takiego miejsca dołku jednego i tutaj z 20 metrów dalej jest też takie gorsze, to ogólnie to jest jakby chyba najlepsza część pola, tak mi się wydaje. No więc dwie przyczepy mamy tu raz, dwa, trzy ścieżki. 3 razy 27, 60, 81 metrów plus clean jakiś tam, no myślę, że trzy przyczepy, wróć, że te dwie przyczepy takie pełne powinny być, aczkolwiek może będzie tak, że nie będzie. Więc no jest dobrze, jest naprawdę dobrze. Tu też pszenżyto bez poprawki herbicydowej. Tak jak mówiłem, Fandango i Bugi w obniżonych dawkach. T3 było tu wykonane, na T3 tebukonazol. Regulacja tylko za pomocą Trinexapaku, tutaj szło Quadro, o ile dobrze pamiętam. Dodatkowo z nawozów dolistnych tu szedł Green. Nie, nie Green, a co? Co tutaj było? Boże, z Prokamu. Z Prokamu tu było. Proliv? Proliv, tak. I 130 kg azotu tylko. Stanowisko po rzepaku, więc naprawdę plon super, jakby się tak udało zrobić. No zostawiam tutaj z John Deere'a z drugą przyczepą, zobaczymy. Jak się uda pojechać, to pokosić, to będzie super, jak nie, to go podstawimy u wujasa. Nie będziemy go targać do domu, a tym drugim pojadę, wysypię. Mam w domu jeszcze trochę pracy, porobię co trzeba i no jak się da kosić, to będziemy kosić, jak się nie da, no to na dzisiaj fajrant. Może w końcu szybciej do domu wrócę, bo już też mam pomału dość tej nerwówki, bieganiny, no ale trudno. Tak jak mówiłem, to jest taki najfajniejszy dzień, okres w roku, te żniwa, aczkolwiek najbardziej nerwowy. Oho, słyszę, telefon dzwoni. No to idę, widzę, ojczulek się kręci, coś tam sobie z filtry poczyścił, pierdoły i się kręci. Mówię do niego, idź se na kawę, a nie tam się kręcisz, kurde, tu już nie wyczarujemy, ale też się zaczyna znowu chmurzyć. No ale zobaczymy. Dobra, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.